Jaki dobry dzień. Zjem sobie śniadanko.
O, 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 o. No. La, la, la.
Ech. Idę na plac.
O, cześć.
O,
Jak się nazywasz?
Nazywam się Bacon.
Ja Ciastek.
O!
Jak się nazywasz?
Cześć.
Bacon!
Jak się nazywasz?
Nazywasz?
Ziu.
Bacon?
A, ziu, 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 ziu,
Ja
Jeden.
ziu, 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 ziu.
Jak się nazywasz?
Co to? Co to jest?
Jak się nazywasz?
Cześć, cześć,
Cześć, cześć.
Cześć.
Jak się nazywasz?
Cześć. Mini, jestem mini.
Jesteś?
No patrz, no, tak, jestem mini, patrz, jak się mieszczę.
Ile masz lat?
Co?
Ile masz lat?
Ja mam 700 lat.
Jak się?
Wow.
No patrz. Raz, trzy, pięć, 100, dziewięć, milion i 700.
A ja mam 7 lat, ale ty nie umiesz liczyć. Mini.
Ja mam 8.
No jak to? Nie umiem liczyć. A masz, a masz.
Tak. Raz, dwa, trzy. Problem? Problem masz, kurde?
No to patrz, no to patrz.
Ja mam 9 lat.
Ła, ja ci powiem po to pochodzi.
One, two, Ja umiem nawet po angielsku do 20.
A ja ci wiesz co powiem? Ja umiem po japońsku do 10, patrz. Cin chan chon majtki z ścianu.
One,
No dobra, nie, nie, znaczy nie to.
four, five, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 14, 20.
Ja umiem do 50.
A ja umiem do 1000. Ja umiem do 1000. Ja umiem do 1000.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O nie, daj spadam, szybko.
Szybko, szybko, szybko.
O i pomyliły mi się domy.
Co ty robisz?
Idziemy spać. A, Z, D. Chłopaki! Chłopaki! Chłopaki!
Witaj, Mini.
A chłopaki, a wy do jakiej szkoły chodzicie? Bo dzisiaj pierwszy dzień szkoły.
O Jezu!
Ja tam chodzę, ja chodzę tam niedaleko do jedynki.
Ja też tam chodzę.
O!
Do której klasy? Do której klasy?
Ja do pierwszej D.
Ja też.
Ja też. Siema, siema.
Ja też, ja też.
O, chodźcie, chodźcie, chłopaki, chodźcie.
Chodźcie szybko.
Ja chodzę po płocie. Umiecie chodzić po płocie?
Ej, Ciastek, mogę wam powiedzieć żart? Mogę ci powiedzieć żart? Patrz, czemu się nazywasz bacon? Bo z ciebie jest beton.
Jaki fajny żart, to chyba nie był żart, to był komplement.
Dzięki. Dobra. <laughs> Dobra. Dobra, chłopaki, gdzie idziemy? Ej, chłopaki, my idziemy tam, tam idziemy, tu.
Okej. A ja muszę poczekać na mojego ulubionego kolegę.
Tutaj na
O, Nie tu!
Co to?
Klasy jeden.
O,
Nie, to starsze.
Ej, siadamy. Ej, ej, tank, tank, siadamy razem.
Na górze, na górze. U, tu.
Tank, siadamy razem? Tank, siadamy razem? O nie, dobra, ja jestem z tyłu.
A co nie Kto jest nauczycielem?
Nie.
Ja nie.
Dzień dobry.
Nauczyciel.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Majki
Dzień dobry.
Poczekajcie. Ej, a wiecie, że ja żartowałem, bo to ja tak naprawdę. Za chwilę może przyjdzie nauczyciel, a ja idę do toalety.
O, okej, dobra.
Halo? Halo?
Ej, bo Alex, Tank poszedł do toalety. Jakoś mi się pomyliło. O,
Dzień dobry, siadać.
O, dzień proszę
dzień dobry.
Jestem waszym nauczycielem.
pana,
Jeden z waszych uczniów musiał pójść do domu, bo był bardzo chory.
Proszę, proszę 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 pana, proszę pana, proszę pana.
Co tam?
Nie ma tablicy i biurka. A nie, pan poczeka, bo zaraz przyjdę, zaraz przyjdę, pokażę pan.
Ej, kto ci pozwolił? Kto ci pozwolił tam iść?
Dawaj, rzucamy papier.
Dobra, dzień dobry. To nie tak ma wyjść. Op, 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 op.
Okej.
Może pan zejść, czekaj pan. Proszę bardzo.
Dzisiaj piszemy.
Ej, siema, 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 siema. Hej,
Idź stąd. No przestań.
Dzisiaj.
Dobra.
Ej,
Proszę pana, proszę pana, bo mi nie przeszkadza.
no, A? Mini, zaraz dostaniesz uwagę.
Czemu?
Więc dzisiaj macie napisać 10 literek.
Dobrze.
Proszę. Proszę. I podpisać się imionami.
10 literek? 10 literek?
I podpisać się imionami.
Proszę pana, bo ja nie dostałam. O, ale 10 literek trzeba?
Tak.
Okej,
Napiszcie i się podpiszcie.
ok. Dziękuję.
Gotowy.
O, ładnie ma, ładnie mi te.
Proszę.
Za chwilę, proszę pana, oddam.
Bacon.
Tak?
To jest. Proszę pana, to jest.
Czemu pomyliłeś swoje imię?
Proszę pana,
Okej.
Proszę pana, to jest beton, a nie bacon. To jest beton.
Weź wy.
My go tak nazywamy po prostu, proszę pana.
To jest po prostu beton. Bo ma pan, on ma beton, on ma z betonu tą rękę.
Nie śmiej się z niego.
Dostaniecie z tego ocenę.
To jest mój ulubiony kolega.
Ale ja nie mówię, ale ja mówię, żeby pan wiedział. Ja mówię po prostu, bo pan jest trochę.
Czyste.
Okej, do widzenia.
Ej, gdzie ty?
Widzenia.
Ej, jeszcze nie!
Uciekamy, chłopaki, uciekamy, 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 uciekamy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Uciekamy, uciekamy. Szybko, szybko. Do historii, do historii.
Mamy lekcję.
Cicho, zamykaj drzwi, cicho, cicho. Uciekamy przez panem, bo ten pan mówił, że nie mam, że skończyła się lekcja, a nagle się nie skończyła. Więc uciekamy, na shifcie bądźcie.
Ale chodźcie. Nie, nie,
Shifta, szybko, idzie, idzie, idzie.
nie.
Ej, wy!
Chodźcie, idziemy przeskoczyć przez okno.
Chcecie uwagi dostać? Chcecie uwagi dostać?
Chodźcie, idziemy przeskoczyć przez okno. Chodźcie, przez okno przeskoczymy.
Szybko,
Ej, dostaliście bardzo dobre oceny.
Co, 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 co?
No?
Chodźcie.
Dostaliście dobre oceny. Czemu uciekacie?
A jakie?
Bo nasz kolega wyskoczył przez okno.
Okej.
A może pan mi dać to?
Chodź.
I napisać ocenę?
Okej, proszę. Ej, dostał dobrą ocenę.
A to dziękuję. Nara.
Masz. Łap, daj kolegowi. I masz.
Masz, masz ciastek. Masz. Co dostałeś, bo ja szóstkę, a ty?
Ja też.
Jej. Chodź, o nie, dokładnie.
Wracajcie tu.
A pójdziemy na WF.
Tak, pójdziemy na następny.
No to idę.
Brrr, o, dzwonek, chodźcie.
Czemu dostałem trójkę?
Dzwonek.
Czemu dostałem trójkę?
Dzwon.
Rozwalam całą szkołę. Dostałem trójkę.
Szybko, szybko chodź. WF teraz.
Rozwalam tą szkołę. Dostałem trójkę.
Musimy się przebrać. Musimy się przebrać.
Dostałem trójkę.
Jest kibel.
Co za głupia szkoła.
Gdzie kibel? Proszę pana.
O.
A gdzie jest kibel albo szatnia?
Przebieraj się tam ostatni.
Czemu dostałem trójkę? Czemu?
No bo napisałeś źle. Miałeś przecinkami, a nie napisać jakieś H i jabłka razem. To wy.
Dobra. Gdzie stajemy tutaj?
Dzwonek.
Dobrze.
Dzisiaj gracie piłkę, macie piłkę i grajcie.
Piłka, piłka, daj piłkę. Gol! Pił!
No daj mi tę piłkę, bałwanie.
Dawaj tą piłkę, dawaj tą piłkę!
Uwaga,
Proszę pana, on niszczy.
uwagę dostajesz.
A ja?
No daj tą piłkę!
Bacon dostaje uwagę.
Daj tą piłkę!
Ja mam piłkę, panu, masz.
A masz, a masz.
Proszę nie dzielić.
A nie, Proszę ci.
On ma piłkę. Daj mu piłkę, daj każdemu piłkę, a nie sam.
Masz. Ej, ja mam jedną, broski.
No to ją weź podaj.
Ja nie umiem. No blow! No blowski! No proszę pana! Proszę pana, w koszu wylądowałem!
Patrzcie, co ja robię.
Ej, rzuć we mnie piłką! Rzuć we mnie piłką!
Pastek, dostajesz szóstkę.
Jej!
Za renowację.
Ej, no nie rób tak!
Uwaga, Nitek.
Proszę pana!
Nitek, uwaga.
Proszę pana!
No skacz, skacz.
Proszę pana, ja to odbuduję.
O jest, o jest, żyj.
Ja to odbuduję.
Dostajesz następną szóstkę.
Pił!
Nie no, jestem gołtem.
Ja też odbudowuję. Proszę pana, odbudowałem też. Dostanę szóstkę.
Szóstka. Tak, wasz kolega dostaje 400 pał.
Haha. Albo nie.
Idziesz do pokoju nauczycielskiego.
No przestań!
Idziesz do pokoju.
On musi iść do dyrektorki.
Blowski!
Idziecie do dyrektorki.
Ale my mamy...
Chodźcie, wszyscy do dyrektorki. Idźcie tam.
Dobrze.
O tu jest dyrektorka. O tu. Idźcie tam.
Dzień dobry. Ale to ja jestem dyrektorką.
Dzień dobry.
Nie, siadaj.
Dzień dobry.
Cześć.
To się źle zachowuje.
Proszę wyjść. Proszę wyjść z mojego biura. Proszę wyjść. Ja tu rządzę.
Proszę.
Ale
Pani dyrektorko, ten nauczyciel daje mi pały za skakanie.
Proszę pana.
Ale czekaj, proszę pani, on rozwalił całą szkołę. Chodź pani pokaże szkody.
Proszę pani, ten o ciastek zrobił bomba klata i pan mu
Proszę cicho bądź.
Patrz, co on zrobił.
dał szóstkę.
Wyrzucony ze szkoły.
Pan mu dał szóstkę.
Cicho bądź.
Patrz, co on zrobił.
Cicho bądź.
Patrz, co on zrobił. Do ściany naszej.
Co ty? Co ty?
Ale to on robi.
Co ty?
koniec, koniec, koniec.